No dobra, tak więc mamy ikonę pośrednią lub prime w player picku. Na sam początek. Co to będzie? Czat, myślicie, że będzie więcej warte coś niż milion, czy nie? Myślicie, że będzie warte coś więcej niż milion, czy nie? Moim zdaniem będzie. Naprawdę. Ja czuję, że te ręce mają magię i mają dar do ikon te ręce. Widzę, że przecież będzie Vieira i tak dalej. Eee, widzę, że większość z was uważa, że będzie. No to mam nadzieję, że się nie mylicie. I... Oby Tomek był fanem reprezentacji Niemiec. Nie wiem, czy to jest warte więcej, czy nie. Tomku, proszę, powiedz mi, czy, czy jesteś fanem narodowej reprezentacji Niemiec? Oj, oj. A, a, ałaj, ałaj. Nie wiem, czy na tym koncie mamy paczkę z ikoną do otworzenia. Jeżeli tak, to będę czuł presję nietrafienia duplikatu naprawdę mocną. Ehm, no bo wygląda to bardzo solidnie. Zobaczmy. Nagród za mistrzostwa F U T tutaj nie ma. Nie znaczy to, że w ogóle ich nie ma. E, mamy dwie paczki do otworzenia i przedmioty warte uwagi. Okej. No to co? Czas na Roberta Lewandowskiego dziś wreszcie nadszedł teraz! Dostaliśmy typa bez oczu. Typa, który wygląda, jakby w ogóle nie wiedział, o co chodzi. Tego ziomka, który to jest taki typowy gościu, który wie, że dobrze wychodzi na zdjęciach i robi taką, wiecie, mnie taką. No i dostaliśmy tego gościa, o którym naprawdę nie, nie mam pojęcia, co powiedzieć, no. To jest dramat. Eee, dobra, nie mam informacji, kogo tutaj wziąć. Czekajcie, zobaczę, czy na Instagramie jest może. Ale jak nie będzie, to po prostu weźmiemy tego gościa z Monako. No bo jednak duża liga to się może przydać, no nie? Eee, więc zobaczmy. Mm. Dobra, więc weźmy mu tego, bo tutaj nic, nic nie widzę. Ten drugi od lewej młody Tevez. No trochę tak, troszkę, troszkę taki młody Tevez. Dobra, zobaczmy drugie rozdanie. Robert Lewandowski. Aaaa, dramatyczne są te piki. Te dzisiaj naprawdę jest masakra. To są dwa najlepsze pod względem oceny ogólnej piki Za Golda jeden moim zdaniem w marcu. Już się nie mogę doczekać kolejnego grania w ligę weekendową. Dlatego ja już naprawdę nie gram ligi weekendowej, bo ja się nie czuję w ogóle zachęcony przez grę do gry w ligę weekendową. Po co mam to zrobić? Żebym, żebym Skorupskiego trafił? Wolę go sobie kupić za dziesięć tysięcy. No, jest to absurdalne, naprawdę. Powinny być karty z promocji w, pika, e, w pikach. Od Golda trzy masz szansę na jedną kartę z promocji, tak jak przy Totsach jest. I wtedy miałoby to sens. No bo tak to naprawdę to jest masakra. Eee, jakiego piłkarza chciałbym do Arsenalu takiego w granicach rozsądku? No nie wiem, jeżeli Marcel Sabitzer jest w granicach rozsądku, to chciałbym Marcela Sabitzera. Natan, wielkie dzięki za dotację przez Superchat, doceniam bardzo mocno. Na pewno jakiegoś prawego obrońcę bym chciał, wiesz co, ale... Kurczę, mówi się o tym, że Inter ma mieć jakieś problemy finansowe, e, coś tam się przebąkuje. Jakby się na przykład okazało, że tego Hakimiego dałoby się wyciągnąć za czterdzieści milionów, to ja bym Hakimiego brał jak wściekły, nie? No bo ta prawa strona Arsenalu to jest żałosna, no tam jest Hector Bellerin, który, którego ja bardzo szanuję jako człowieka i jakby uważam, że wiele, wielu piłkarzy ma się od niego czego uczyć w, w kwestii wyrażania swoich poglądów i, i prezentacji. A już zawiesiłem wzrok, głos. I, i w, w kwestii reprezentowania pewnych wartości i tak dalej, bo nie, ja się nie muszę zgadzać ze wszystkim, co, co, co uważa Hector Bellerin i co próbuje przekazać, ale on próbuje coś przekazać. Jakby e, wykorzystuje tą platformę, którą daje mu jego popularność do tego, żeby promować wartości, które są, e, są dla niego cenne, no nie? E, ale no piłkarsko to naprawdę po tych kontuzjach to, to nie, nie jest to moim zdaniem. Zwyczajnie, to nie jest to. Eee, więc idziemy sobie dalej. Zobaczmy, co tutaj będzie się działo. Eee, Eee, Inter jeszcze za niego Realowi nie zapłacił, a dopiero co go będą sprzedać. Nie, ja słyszałem jakąś taką, ale to bardzo możliwe, że jest plotka, że, że, że Inter jakieś tam miał mieć problemy em, właścicielskie i ten, i... E, i... Mm, I że może wtedy by wyszedł, wyszło taniej z tego Hakimiego, że, że musiałby się go pozbyć. Och, genialne trafienie. E, więc, ale z takich na przykład zawodników do środka pola bardzo chętnie chciałbym zobaczyć Marcela Sabitzera. To byłby piłkarz, którego w Arsenalu naprawdę moim zdaniem on by się bardzo, bardzo przydał. E, Dobra, zobaczmy, co tu będzie. Ja słyszałem, że B V B ma problemy, Sancho out. No Sancho bym akurat nie chciał jakoś strasznie. Mamy Bukayo Sakę, em, który moim zdaniem w tym sezonie piłkarzem gorszym nie jest. Em, I wydaje mi, a dla Arsenalu jest jeszcze lepszy, no bo jest wychowankiem i, i kocha ten klub, z, przynajmniej n-, na to wygląda. E, więc ja, ja, ja się cieszę z, z powodu Bukayo Saki. Więc słuchajcie, ale teraz e, mam nadzieję, że się ucieszę, otwierając niesamowitą paczkę za sto tysięcy. Następną oczywiście, no przecież nie tą. E, wczoraj trafiłem Anglika, który ci kilka lat temu wybierał draft. No to Ian Wright to jest, kurczę, niezłe trafienia. To było, słuchajcie, w, na początku FIFA dwadzieścia. Przecież to wtedy była premiera i wszystko. Czy FIFA dziewiętnaście? Nie no, dwadzieścia. Potem dopiero świat zwariował. Okej, mamy teraz niebieski walkout i będzie to Argentyna, prawe skrzydło, Angel, o proszę bardzo, Nicola Tagliafico, pozdrawiam na czacie. No dobra, nie były to dobre paczki. Trzeba przyznać, że były to chyba jedne z najgorszych nagród za Golda jeden w historii otwierania paczek. Naprawdę były one dramatyczne. Eee, no, no, słuchajcie, w takich sytuacjach naprawdę potrzebny jest was ha-, wasz hałas na czacie, żeby ta osoba jeszcze kiedyś chciała do nas zajrzeć. No i Musaka ma składzik, powiedziałbym, taki nie najgorszy. Ciekawe, w ogóle zapomniałem, że Hatem Ben Arfa miał kartę. W ogóle jak tym Diabim mu idzie? Tak nie, najgo-, nie, nie jakoś mega, ale nie, nie najgorzej. Eee, <laughs> podoba mi się ten Traoré, taki zwykły na ławce rezerwowych, nie? No dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Mamy jedną paczkę. Jest to paczka dwudziestu pięciu piłkarzy osiemdziesiąt jeden plus. Czat, czy zobaczymy? Czy zobaczymy tutaj walkout, czy nie? To jest moje pytanie do was. Czy zobaczymy tutaj walkout? Eee, czy wierzę, że czy Arsenal wygra w ligę w tym roku? Da, no. Eee, więc słuchajcie, no. Czy zobaczymy tu walkout, czat? Jak obstawiacie? Jaka jest ten? Jaka jest, yy, jaka jest wasze zdanie? Jakie jest wasze zdanie? Dobra, widzę, że większość uważa, że będzie tu walkout. Ja nie wiem, czemu mam takie trochę wrażenie, że nie będzie. Mam bardzo złe przeczucia co do tej paczki. Proszę, no niech nam zgaśnie ta lampa. Dobra, jest walkout, nie ma Łotifa, e, jest karta zwykła, ale jest Argentyna, e, środkowy napastnik, czyli to jest Paweł Dybała, yy, Polak. E, osiemdziesiąt osiem oceny ogólnej, super, bo to jest bardzo wysoki, to jest bardzo wysoki sufit, słuchajcie. To jest bardzo wysoki sufit, więc tu może być coś naprawdę topowego jeszcze, jeżeli chodzi o ilość fajnych kart.
No, dosyć szybko to spadło z tej osiemdziesiątki ósemki, ale słuchajcie, są dwie, trzy osiemdziesiątki czwórki, dwie osiemdziesiątki ee, trójki, sporo osiemdziesiątek dwójek, więc mogło być gorzej. Ja nie, nie mam zamiaru tutaj siedzieć i mówić, że jest znakomicie, ale to nie była zła paczka osiemdziesiąt jeden plus. To naprawdę było, to naprawdę było bardzo uczciwe rozdanie, uważam. Serio, ja bym był zadowolony. Trafiając jeden walkout osiemdziesiąt osiem, szczególnie teraz, że te walkouty kosztują po... Em, są takie drogie, to naprawdę nie jest źle. Okej, tak więc mamy piki za FUT Champions. I tu na pewno będzie Robert Lewandowski. Co jest dzisiaj z tymi pikami, ej? No to jest naprawdę dramat. To jest naprawdę absurdalna sytuacja. Eee, Dembol, daj znać, kogo wybieramy, tam gdzie gadaliśmy, czyli na Instagramie albo na... E, albo na e, fejsie. E, zobaczymy. Kogo mamy tu wziąć? Czekajcie, bo tam nie mam wiadomości. Dobra, nie mamy napisane kogo brać, więc ja biorę tego gościa, ma dziewięćdziesiąt jeden tempa, dobra? Tak się umówmy. Eee, dziewięćdziesiąt jeden tempa to jest zawsze dobry grajek, żeby go wziąć, a tu Robert Lewandowski, okej. Okej, dwie osiemdziesiątki szóstki do wyboru. Albo Diego Godin, albo Azak. Eee, ciekawy jestem w takim razie, kogo tu bierzemy, czat? Bo God, ja bym wziął Godina, bo Godin jest lepszy pod S B C, bo łączy się z Bonuccim, z tym Skriniarem. Ja bym wziął Godina, bo, bo, no bo zakładamy, że tutaj bierzemy kartę pod S B C. Raczej tym Ażarkiem to nie będzie gościu sobie śmigał w co drugi weekend w FUT Champions. Więc w moim odczuciu dużo lepszą opcją jest Diego Godin, nie? Dużo lepszą osobą jest, dużo lepszym wyborem jest Diego Godin. Tak więc on wpada nam, a w zasadzie jemu do klubu. No i przed nami solidna porcja paczek, to jest Gold jeden, więc będziemy mieli paczki za sto tysięcy. E, mamy paczki rzadkich kart, w zasadzie mega paczki rzadkich kart, e, więc dużo się tutaj będzie działo. E, ej, mogę dać konto, mam dwie paczki z ikoną. Jeżeli to prawda, to, to zapraszam bardzo. Znaczy to zapraszaj, Koza Sport to kozak do imprezy. E, no i trafiamy ci Pele i Maradonę do duetu. No, no co ja ci mam powiedzieć? E, dobra, tak więc to tutaj idzie na listę transferową, a my zobaczymy, co czeka nas em, dalej. Jak obstawiam Puchar Polski? W ogóle nie obstawiam Pucharu Polski, słuchajcie. No ja przyznam szczerze, Ekstraklasy nie oglądam, e, nie, Nie śledzę i, i, i może gdybym, wiecie, kibicował jakiemuś klubowi z Ekstraklasy, to wtedy. Ym, albo w ogóle jakiemukolwiek polskiemu klubowi, bo to zabrzmiało tak, jakbym kibicował jakiemuś innemu, a ja nie kibicuję po prostu żadnemu polskiemu klubowi tak naprawdę. Jest parę klubów, które lubię, ale to tak, tak po prostu sobie lubię, a jak grają w europejskich pucharach, to zawsze jestem za polskim, e, za polskim klubem. E, więc, e, więc nie, no chyba że gra z Arsenalem, no to wtedy jestem za Arsenalem, ale coś takiego się nie zdarza, więc zawsze jestem za polskim klubem. E, no, no, ale ogólnie rzecz biorąc to... O, mamy walkout. I Jan Handanowicz, wiedziałem. No, więc, więc ciężko mi jest się wypowiadać w tematach polskiej ligi, czy też Pucharu Polski, bo ja strasznie, strasznie nie lubię mówić o rzeczach, o których nie wiem. No i teraz pytanie, co robimy z nim? Co z nim robimy? Czy możemy zrobić tak, że ty go sobie yy, wrócisz, czy nie? No tutaj potrzebuję informacji. Tu potrzebuję Dembol informacji. Co my z nim robimy? Co my z nim robimy? Bo absolutnie nie mam pojęcia, bo może tam ma wykorzystane wszystkie te, więc tu musimy poczekać na konsultację z właścicielem konta. Eee... Okej, teraz dostaliśmy informację, dobra. Eee, w ogóle mi się wcześniej te nie wyświetlały, nie mam pojęcia czemu. Eee, czyli quicksellujemy. Dobra, dostajemy info, że quicksell, tak więc Diego Godin i cała reszta idą na Quicksell, a tutaj proszę bardzo, złota paczka rzadkich kart, przypominam, najgorsza kart, paczka w FIFA, nigdy nic w niej nikt nie trafił i to się nie zmienia. Ehm, to bierzemy sobie oczywiście tutaj i lecimy dalej. Dzięki za tysiąc łapek, załoga. Doceniam bardzo mocno, że, że, że tu jesteście, że łapkujecie, że oglądacie. Naprawdę miło mi e, z tego powodu. A my mamy walkout, nie what if, ale inform Walia i to jest Gareth Bale. Proszę bardzo. Nie mam pojęcia, ile Bale kosztuje, ale nadal to jest Gareth Bale trafiony w wersji Inform, więc to jest bardzo przyzwoity traf. Może koło setki się kręci. I czy się kręci? No się kręci koło setki. No dobrze. No dobra, Gareth Bale jest, Saul jest. Jeżeli będzie chciał go sobie sprzedać do S B C, to może. Jeżeli chce mieć zmiennika, super zmiennika, to Bale jest dobry, słuchajcie, na każdą pozycję tak naprawdę, bo w środku pomocy też se da radę. Na napadzie jak trzeba, to da radę. Na skrzydle jak trzeba, to da radę. Na wahadle jak e, trzeba, to, e, to da radę, więc naprawdę fantastyczne trafionko. Słuchajcie, no to jest e, bardzo fajny traf. Szkoda, że nie wymienny, bo myślę, że e, wtedy byłby gotów go sprzedać. Ale tak to naprawdę nie jest źle. W dodatku jeszcze wpadła paczka kontraktów, więc gościu jest jakieś pół miliona do przodu. E, więc nie, nie, nie najgorzej, naprawdę. Nie najgorzej, a tu...
Nie komentujmy tej niesamowitej paczki, naprawdę, nie komentujmy. E, więc to wrzucamy sobie tutaj, tu sobie podmienimy karty, bo a nuż może się okazać, że kogoś może sobie wziąć tu, no nikogo nie może, więc to idzie na Quicksell, a my otwieramy ostatnią w takim razie paczkę na tym e, koncie. Zobaczymy, czy będzie walkout po raz kolejny, czy też nie. Nie ma niestety walkoutu, są za to niebieskie banery, czyli coś, co zawsze lubimy obejrzeć. Brazylia, lewy obrońca, czy to on? Tak jest, Marcelo, e... No, słuchajcie, no, kto by się nie cieszył, trafiając Marcelo? No, kto? E, więc zobaczmy. Jest Sadio Mane na napadzie. No ta karta wygląda wściekle dobrze. No ogólnie taki skład meta, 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 ale jakby bardzo dobrze. Jeżeli ktoś chce grać e, meta, to nie gra meta. Ktoś chce grać fanowo, to gra fanowo. Każdy gra tak, jak chce, a ja otwieram pięć player picków u niego w pierwszym. Kepa Arrizabalaga. No. No tak. W drugim zobaczmy, co tutaj będzie. Pizzi, okej, okej, czyli to już jest lepiej. osiemdziesiątka czwórka to już jest spoko. Ehm, osiemdziesiątka trójka, okej. Wszystko, co ma banery, dla mnie w tych pikach jest akceptowalne. Jest takie, że, że okej, nie? Eee, więc Coman tak samo jest moim zdaniem fajny. I ostatnia paczucha, e, a w zasadzie ostatni piczuch, jakkolwiek by to nie brzmiało, też jest spoko. Słuchajcie, tylko jeden słaby pik, no bo dla mnie osiemdziesiątka dwójka jest tu słaba, a wszystko, co jest baneru lub wyżej, to jest naprawdę bardzo, bardzo em, fajna rzecz. Nic tutaj już dalej nie ma, więc lecimy sobie dalej. Em, no dobra, zobaczmy w takim razie te piki osiem jeden plus, czy będą tutaj jakieś karty what if? Fabinho osiem siedem, to mi się podoba. To jest naprawdę spoko. Skorupski. Inform jest jak banerki, więc spoko. I Alan na początku tej FIFA to w ogóle by się sikało ze szczęścia. Zobaczmy, co dalej nas tutaj czeka. Romagnoli. Ostatnio nie w formie. E, I trwa debata, czy, czy, czy Fikayo Tomori nie powinien kapitana wygryźć. Dalej mamy no Deliego Aliego wezmę ze względu na połączenia, bo jednak no łatwiej go wrzucić do składu niż Wiszkę. I Erling Haaland, proszę bardzo. Żadnego słabego piku tym razem. Tak jak mówię, słaby pik to jest niebanerowy, a tutaj wszystko pięknie nam tutaj zagrało, jeszcze Fabinho. Naprawdę super. Słuchajcie, banerki nas nie interesują, nawet taki Salvadore Sirigu. Nas tu interesuje ta paczka pięć razy e, osiem pięć, ale no zanim to, no to otwórzmy te paczki. Zobaczymy, może nam coś jeszcze sypnie. Eee, fajnie, fajnie by było. Eee, czy Arsenal O P K Burnley? Wiesz co, mam nadzieję, aczkolwiek... O, czekajcie.
No to znakomi- znakomicie otwierałem paczki, nie? Znakomicie otwierałem paczki. Coś tak mi nie pasowało, ale tak myślę, nie, wszystko gra, wydaje ci się. Ale nic nie było, nic nie było ważnego, na szczęście, słuchajcie. Na szczęście nic ważnego nie było. Ehm, więc czy Arsenal wygra z Burnley? Strasznie niewygodny rywal. Arsenal ma ten problem, że jest w stanie postawić się każdej drużynie. Nie mówię, że jest w stanie wygrać z każdym, ale jak trzeba, Arsenal naprawdę jest w stanie postawić się każdej drużynie po to, żeby z każdą drużyną przegrać, przez to, że będą człapać bez zaangażowania. Jeżeli się zepną, to myślę, że pyk, pyk i będzie łatwiej niż z Leicester jeszcze, nie? Ale jeżeli Arsenal znowu wyjdzie taki, eee, samo się wygra, samo się zrobi, no to, no to się nie uda, no. Dobra, pyk. Yy, I zobaczmy, coś się tutaj dalej będzie jeszcze działo. Okej, daje nam po kablach, więc otwórzmy tą paczkę pięciu piłkarzy osiem pięć, żeby nam tu nie przerwało tego, bo tu będzie coś dobrego. Mamy walkout, mamy kartę What If, Francja i Kanté. Hiszpania, elo. Okej, Yuri, ja go mam, nie wiem, czy on ma już e, upgrade, czy nie. A co razem z nim, dowiemy się za chwilę. Natomiast w tej paczce, poza e, jeszcze Yurim, był Koulibaly, Modric, Sandro i Eriksen. Uważam, że bardzo dobra paczka. Patrzcie, macie tutaj podstawę S B C z Koulibalym, Sandro i Eriksenem. Super. Macie grywalną kartę Yuriego. Super. Aczkolwiek powiem szczerze, że dla mnie Yuri jest lepszy na środku obrony niż na wahadle, czy tam boku obrony. Bo on jest taki, ma dosyć taką dużą sylwetkę w grze, dosyć taką wysoką. E, ja czasami daję go u siebie na środek obrony i gra mi się nim znakomicie na środku. Naprawdę. Super środkowy obrońca z niego jest. Ale to była ogólnie bardzo, bardzo dobra paczucha.